Czołem ludziska! Czas na przegląd tygodnia, czyli szybkie newsy o tym, co zobaczycie na Staszku i Graszku w przyszłym tygodniu. W zeszłym tygodniu pytałem was na Facebookach, czy chcielibyście zobaczyć serię z FTL-a, czy może z czegoś nowego, na przykład z Guild of Dungeoneering, bo akurat było w promocji. Wasze głosy były niezwykle wyrównane, także zdecydowałem się jednak dotrzymać obietnicy i w ostatni dzień września wyprawimy się ponownie w podróż na ratunek galaktyce nowym statkiem. Jakim? Tego dowiecie się już w środę. Poza tym na kanale pojawią się odcinki z Shovel Knight Plague of Shadows oraz Dead in Bermuda. Poprzednio wybraliście The Binding of Isaac Rebirth. Teraz możecie oddać kolejny głos na jednego z 5 kandydatów. Odcinek z wybranej gry pojawi się jak zwykle w przyszłą niedzielę. Obecni pretendenci do powrotu lamy to Captain Forever Remix, Darkest Dungeon, The Forest, Super Mutant Alien Assault oraz Towerfall Ascension z Koopa. Poza tym w ankiecie pytam was również o to, o jakiej godzinie chcielibyście, bym wypuszczał odcinki. 14 okazała się dla mnie zbyt wczesną godziną, w ubiegłym tygodniu miałem spore problemy z wyrobieniem się na czas, a poza tym o 14 większość z was jest jeszcze w szkole albo w pracy. Także link do ankiety znajdziecie w opisie pod filmem, jak również w harmonogramie na www.staszek igraszek.pl. Na koniec, jak zwykle, pytanie tygodnia, które brzmi: czy istnieje jakaś starsza gra, z której chciałabyś zobaczyć serię? Mówiąc starsza, mam na myśli grę, która wyszła mniej więcej przed rokiem 2000, tak? Czyli żeby to nie była gra sprzed 3 lat czy sprzed 5, tylko co najmniej sprzed 15. Po prostu tak sobie pomyślałem, że chętnie nagrałbym dla was serię z gier takich jak na przykład Knights and Merchants, Settlers 4 czy Fallout 1 albo 2. Także dajcie znać w komentarzach. Na dziś to wszystko. Pamiętajcie, że nowy odcinek pojawia się codziennie o 14. Wszystkie gry razem z harmonogramem możecie podejrzeć na stronie www.staszek igraszek.pl, a najważniejsze aktualności znajdziecie na fejsie. Ode mnie jak zawsze wielka piona! Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!